Nagrać. <laughs> Widać właśnie.
W końcu, wiesz, łeb mnie przestał boleć i...
No teraz w miarę okej. Tak, tak, trzeba się przygotowywać. Już dawno. Lekki niedolot. Okej. Przed okresem lotnym. Okej. Latamy sobie na Lago. Eee, no, jest całkiem wesoło. Obrót, mocny bieg, mocny, mocny, mocny bieg. Tak jest. Okej, okay, przyhamuj, obrót i całym powerem do przodu, bardzo ładnie. Ej. Przyhamuj, przyhamuj. Dobra, bieg. Hamuj, przyhamuj i bieg, ręce w górę i bieg mocny, mocno, mocno, mocno. Super, Marian w powietrzu. E, no właściwie to Dolomitów już niedaleko, ale no ładnie tu.
Chodź, Darek, bliżej.
Chyba jedyna szansa, żeby polecieć po prostu. Dobrze. Bieg, bieg, bieg. Przyhamuj. Okay. Dobrze. Nie ma jak Dolina Soczy o poranku. No to wszyscy, wszyscy wtedy tak jak ty. I robimy ten e, ordung dzisiaj, nie? Że wszyscy stoją w, w różyczkach. Jest napięcie przedprzelotowe. Człowiek słoń. Bieg, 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 jest ok, lewej troszkę i bieg. No mocniej nie będzie. Okej. Pięknie, Bartek w powietrzu. Mocny bieg, mocny, mocny, mocny bieg. Tak jest, wszystko ok. Bieg, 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 bieg. Przyhamuj, przyhamuj. W powietrzu. Brawo, Marian. Na mnie, nie tam. Dobra, bieg, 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 mocny. Przyhamuj troszeczkę. Okej. Darek w powietrzu. Nie, wypuść taśmy. Bieg, mocny bieg, mocny bieg, mocny bieg. Nie siadamy. Chyba nie w uprząż, to po prostu tam będzie.